Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach. A dzisiaj przychodzę z tematem, który bardzo często pojawia się w wielu pytaniach i trudno znaleźć jednoznaczną odpowiedź na to pytanie, ale trzeba próbować, ponieważ szukanie zapachu idealnego, bo do tego zmierzamy, to jest wspaniała przygoda okołoperfumowa. Poznajemy różne składniki zapachowe, analizujemy. Myślę, że jest to niezwykle relaksująca czynność, nawet jeśli wymaga jakiegoś takiego zaangażowania, to przez chwilę można powiedzieć, że pewne części mózgu, które są cały czas aktywne w jakimś takim, powiedzmy, trybie gotowości i czuwania, mogą sobie odpocząć, a wchodzimy w tą część mózgu, gdzie z jednej strony przywołujemy wspomnienia jakimiś zapachami, z drugiej strony możemy sobie zacząć wyobrażać podobieństwa między różnymi woniami lub po prostu musimy uruchomić wyobraźnię. No to jest takie zajęcie bardzo, bardzo twórcze. I teraz tak, jeśli Państwo chcielibyście jakichś indywidualnych konsultacji, bo do takich Was zachęcam, no to myślę, że takowych w internecie nie brakuje. Jeśli chcielibyście coś takiego uzyskać ode mnie, nigdy tego nie robiłam, po prostu zwykle robię to tak przy okazji w komentarzach, ale czemu nie? Mogę spróbować takich indywidualnych konsultacji. No, nie wiem, jeśli macie jakiś pomysł, to po prostu piszcie najlepiej na mojego maila ogród perfum małpa gmail kropka com. To pomyślę, no bo to rzeczywiście dobór perfum jest wyzwaniem wielkim, ale jest taka jedna kwestia, którą wszyscy pomijają, jeśli chodzi o perfumy. Bo wiele osób Wam powie, całkiem słusznie, że inne perfumy do pracy, inne na wielkie wyjścia, że jeśli ten zapach wasz codzienny, z którym ludzie Was będą kojarzyć, na przykład będzie Wam towarzyszył na małej powierzchni w biurze, no to tutaj trzeba rzeczywiście bardzo, bardzo ostrożnie te perfumy wybierać, żeby one nie stały się Waszym największym wrogiem nie? I nie przysporzyły Wam po prostu niepotrzebnych, negatywnych wokół Was emocji i klimatów. Ale żeby zapach sygnaturowy był tym jednym, jedynym i kojarzonym tylko z Wami, to myślę, że taką najważniejszą kwestią, najważniejszym punktem pomijanym, może przypadkowo, jest to, że dobrze by było, żeby to były perfumy zrobione na takiej y, tradycyjnej szkole perfumiarskiej, czyli takie perfumy, y, które mają nutę głowy, nutę serca i nutę bazy. Jak zapewne wiecie, y, perfumy są kapryśne i często jest tak, że wąchamy je w, i w pierwszej chwili nam się wydają, że wydaje nam się, że wszystko o nich wiemy, one się potem zmieniają. No to w każdym razie o nutach głowy, nuty ser-, nutach serca, to już, już Wam pokażę. Tu pisałam w książce o tym, więc W tej książce to jest opisane, więc tam odsyłam. Ona naprawdę na Allegro jest w dobrej cenie, bo już od kolejny dodruk to już będzie, aż się boję jaka cena. W każdym razie co jest ważne, że ta nuta serca musi być, ale dlaczego? Tego właśnie w książce nie ma. Otóż dlatego, że jeżeli chcecie, żeby perfumy pobudzały wyobraźnię, żeby ludzie, żeby to nie działało tak, co Wam odradzam, że ktoś przychodzi i mówi, o jakie ładne, bo za chwilę pójdzie do kogoś innego i powie tam też, o jakie ładne. Tak naprawdę perfumy, które ktoś powącha od pierwszego powąchania, to najczęściej są perfumy, które ktoś już zna, kojarzy z innymi osobami. To wcale nie musi być dla Was korzystne, bo jeżeli to osoba, która powiedzmy ten charakterystyczny akord nosiła już przed Wami, gdzieś tam w jakimś środowisku i na przykład coś ta osoba zrobi, popadnie w jakąś, znajdzie się w jakiejś trudnej sytuacji, a oto dzisiaj nie trudno, no to może tak być, że naprawdę, choćbyście tego nie chcieli i ludzie z Waszego otoczenia tego nie chcieli, to w sposób taki wręcz automatyczny i skrótowy każdy, kto pachnie tak samo, będzie źle postrzegany. Także na to uważajcie, chociaż oczywiście, jeśli zapach się dobrze kojarzy, może być i tak, że też będziecie mieć taką premię perfumową. No, to jest wyzwanie. No tu już sobie musicie sami odpowiedzieć na pytanie, którą perfumową drogę wybieracie. Ja polecam zawsze drogę indywidualizmu, ale kontrolowanego. Nie przesadzać, czyli nie wybierać jakichś perfum bardzo trudnych, pachnących nutami, takimi bardzo, bardzo kadzidlatymi. Ja na przykład mam po sobie widzę, nie przypuszczałam, nie wiedziałam tej o sobie rzeczy, mianowicie, że są wonie, które mi przeszkadzają w skoncentrowaniu się. Kupiłam ostatnio całkiem sporo książek, które zapach tej perfumerii w tych książkach jest. Nie wiem, jak to działa, czy one są po prostu czymś nanoszone, ale to jest ten taki specyficzny miks kadzidlano, yy, też trochę tam jest jakby cedru i takich nut drzewnych, ale z tych bardzo, bardzo wyrazistych, bardzo, bardzo egzotycznych. No to powiem szczerze, mnie ten zapach bardzo, bardzo irytuje i nawet przeszkadza w czytaniu. Jest to bardzo ciekawe, no ale to już są kwestie, powiedzmy, ale na takie tematy nie bardzo się chcę wypowiadać, bo się na tym nie znam, jak wpływa na pracę mózgu taki, a nie inny zapach. Domyślam się na podstawie o, chyba tysięcy rozmów z ludźmi, że no, w rzeczywistości i w rzeczywistości wirtualnej, że to jest rzecz względna. Po prostu ktoś lubi zapach jabłka i zapach mu pomaga, a ktoś nie lubi. Chociaż Arabowie twierdzili, którzy właściwie można powiedzieć zbudowali współczesne perfumiarstwo, bo wymyślili alembik, że zapach, że zapach róży sprzyja pracy intelektualnej. No, przyznam się szczerze, że nie spotkałam się z osobą, która powiedziała, że perfumy różane, czy zapach róży po prostu, bo że perfumy mogą być miksem no, nawet kilkudziesięciu składników, a nawet kilkaset. No to rzeczywiście perfumy mogą przeszkadzać, lecz sam zapach róży Nie spotkałam się z taką opinią, że komuś przeszkadza, ale jeśli tak jest, to możecie pisać w formie komentarza, to jestem tego ciekawa. Napiszcie coś więcej oczywiście, bo to, że tak jest, no to mogę tylko współczuć, ale spróbujcie jakoś naszkicować sytuację, jak i dlaczego, jaki zapach róży, bo może to nawet nie będzie zapach róży, tylko jakiegoś produktu o zapachu różanym. No w każdym razie bywa i tak, że te wonie potrafią być bardzo, bardzo uciążliwe. No ale wracamy do naszej piramidy zapachowej. Co nam daje piramida zapachowa? Piramida zapachowa daje to, że ten wasz zapach się zmienia, jest kameleonem. Czyli może być tak, że ktoś, kto w pierwszej chwili stwierdzi, że nawet może się o waszych perfumach wyrażać, wyrażać troszeczkę z przekąsem, z czasem się do nich przekona i może być waszym najwierniejszym rzecznikiem. I na, jak się pojawią pytania po jakimś czasie, nie od razu w pierwszym dniu, to myślę, że to jest właśnie bardzo dobrany zapach, ale też unikajcie czegoś bardzo, bardzo odstającego od normy. Myślę, że zapach sygnaturowy musi gdzieś by znaleźć się pomiędzy taką najbardziej klasyczną klasyką, bardzo modnymi rzeczami, a jednocześnie rzeczami powiedzmy artystycznymi. No to tu musicie znaleźć złoty środek, coś pomiędzy tymi. Czyli na przykład, jak lubicie modne klimaty, jesteście generalnie osobami, które śledzą trendy w modzie, to nie wybierajcie na przykład bardzo modnych perfum, tylko jego wariant, klasyk, tak zwany flanker, czyli wersja Fiori, Intense, woda toaletowa. Wtedy może być tak, że ten zapach będzie troszeczkę jednak odstawał od tego, co tam oferuje ktoś inny, ale bardzo często też znajdziecie bardzo dobre perfumy pachnące modnym akordem w takich markach może niekoniecznie tak dobrze znanych, na przykład Boucheron, marka jubilerska. No takich marek jest dużo, na przykład marka Boucheron, jubilerska marka. Przez długi czas kreowała nowe drogi, a ostatnio widzę, że pewnie tam się coś pozmieniało w tym, w tym dziale perfumowym. No, starają się iść w, w stronę, no powiedzmy, pierwszej dziesiątki seforowskiej. I tutaj możecie znaleźć coś, co powiedzmy wybrzmiewa podobnie, ale nie jest takim klonem jeden do jednego, ale raczej radziłabym Wam szukać czegoś, czegoś troszeczkę dalej. Zadać sobie trochę, trochę trudu. A jeśli macie jakąś pozycję zawodową, eksponowane stanowisko, jesteście bardzo często oceniani, to radziłabym jednak skorzystać z pomocy kogoś, komu ufacie, kto Wam podpowie. To może być Wasza bliska osoba, może być specjalista. Nie brakuje też osób aktywnych perfumowo w internecie, także jeżeli przekaz tej osoby do Was przemawia i bardzo często ta osoba pokazuje takie perfumy, jakie Wy lubicie, to jest szansa, że może Wam pomóc wybrać coś takiego, co będzie do Was pasowało. Oczywiście pierwsza dziesiątka Sephory nie jest najgorsza, ale W przypadku pewnych zawodów takich, gdzie liczy się ciągły kontakt z ludźmi, gdzie jesteście oceniani, de facto jest to w jakiś sposób praca, że świadczycie usługi, no to tu myślę, że zupełnie innych perfum trzeba szukać. W przeciwieństwie do osób, które na przykład mają, wykonują pracę, gdzie liczy się kreatywność, no to tu możecie naprawdę poszaleć i wasze perfumy nawet mogą być takie trudniejsze, odstające od normy, czyli te artystyczne, niszowe wtedy mogą być właśnie dla Was wybawieniem i wręcz taką najlepszą opcją. No to tych czynników jest wiele. To jest wiek, zasobność portfela, wykonywany rodzaj pracy. No, no tych czynników jest wiele, no ale myślę, że ym, warto, warto mieć bo swój zapach sygnaturowy, ponieważ wiele się mówi o przekazie pozawerbalnym, jaki to on jest ważny, o pierwszym wrażeniu. Nie ma rzeczy, które bardziej rujnują pierwsze wrażenie od zapachu. To w ogóle... I tak powiem szczerze, nawet się dziwię, że ludzie tego nie biorą w ogóle pod uwagę. To jest jedna z takich kluczowych cech, która nas definiuje w oczach innych. A jeśli macie jakieś swoje sposoby na testowanie, aha, właśnie, czasem na stronach związanych z dużymi markami perfumowymi są takie quizy, gdzie pomagają dobierać takowe. Jak znajdę, bo to dam Wam znać i podlinkuję. Albo tu pod tym filmem, albo gdzieś tam w rubryce społeczność, chyba że Wy już takie, takowe macie, to proszę o komentarze. Wszystkiego pachnącego, pa pa!